Zebraliśmy się tutaj, żeby zaprotestować przeciwko trwającej od dwudziestu lat dyskryminacji Polaków na Wileńszczyźnie, a konkretnie i szczególnie przeciwko nowemu przejawowi tejże dyskryminacji, uchwale, która ma przyspieszyć destrukcję polskiego szkolnictwa na Wileńszczyźnie. Chcielibyśmy na wstępie zapytać, czy w Republice Litewskiej prawo tworzy się po to, by służyło, służyło ludziom i chroniło wszystkich obywateli, czy po to, by stało się narzędziem zwalczania kogokolwiek. Otóż uchwała, jaką Sejm Litewski zajmie się lada chwila, która zaciska pętlę na polskim szkolnictwie, jest dowodem na sensowność zadanego pytania. Co więcej, jeśli próbuje wprowadzić się uchwałę dotyczącą szkół, której przeciwni są zarówno nauczyciele, rodzice, jak i uczniowie, uchwałę świadczącą bezsprzecznie o złej woli, odpowiedź nasuwa się sama. Na ile Republika Litewska, członek Unii Europejskiej, jest demokratyczna, a na ile przeistacza się na naszych oczach w Republikę Bananową? Zbliżają się wybory. Mieliśmy już do czynienia na Litwie ze zmienianiem granic okręgów wyborczych, by były niekorzystne dla Polaków. Mniejszości, w tym największa, Polska, by dostać się do Sejmu Litewskiego, musi przekraczać próg wyborczy. To natomiast, że wybory samorządowe dwudziestego siódmego lutego na Litwie muszą jechać obserwatorzy, najlepiej świadczy, w jakiej kondycji jest litewska demokracja. Wilno Warszawa! Wspólna sprawa! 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 Język polski w polskich szkołach! Język polski w polskich szkołach! Język polski w polskich szkołach! Język polski w polskich szkołach!
Szanowni Państwo, Republika Litewska stoi przed wielkim egzaminem. Egzaminem z demokracji, z szacunku dla mniejszości, z szacunku dla drugiego człowieka, dla drugiego obywatela swojego państwa, narodowości polskiej. Przed nami ten egzamin będzie składał się z dwóch części. Na najbliższym posiedzeniu Sejmu Litewskiego Sejm ten ma zająć się ustawą oświatową. Od tej ustawy będzie zależała przyszłość polskiej oświaty. oświaty. Jeżeli ta ustawa w tym kształcie zostanie przyjęta, około pięćdziesiąt procent szkół polskich, w tym wiele szkół na wsi, na, na prowincji, zostanie zamkniętych. Drugi egzamin to wybory samorządowe. Już wiemy, że po raz pierwszy od wielu wyborów przedstawiciel Akcji Wyborczej, Akcji Wyborczej Polaków na Litwie nie został przewodniczącym żadnej z pięćdziesięciu komisji rejonowych. Chociaż przedstawiciele polscy są bardzo mocno usadowieni w samorządzie Wileńszczyzny. To bardzo niepokojący znak i to oznacza, że te wybory muszą być monitorowane i przez Polaków, i przez społeczność międzynarodową, bo od wyników tych wyborów, od tego, czy one będą uczciwie przeprowadzone, od kwestii związanych z oświatą będzie zależało, czy Litwa rzeczywiście jest państwem europejskim, czy jest państwem Unii Europejskiej, czy zmierza w stronę azjatycką. Mamy nadzieję, że nasza demonstracja tutaj z jednej strony pokaże polskiemu rządowi, że my, Polacy, domagamy się tego, aby w sposób bardziej skuteczny i w relacjach bilateralnych, i w relacjach międzynarodowych zabiegał o przestrzeganie praw Polaków na Wileńszczyźnie, o pełne wypełnienie traktatu polsko-litewskiego, ale także jest to sygnał dla przedstawicieli władzy litewskiej, że my, Polacy, o naszych rodakach z Wileńszczyzny nie zapomnieliśmy i nie zapomnimy, bo to są nasi bracia, bo to są ludzie z tej samej krwi, z której my jesteśmy. Nie zapomnimy i o te prawa walczyć będziemy.
Nie zapomnimy.
Mam nadzieję, że te działania i działania społeczności międzynarodowej doprowadzą do tego, że tak jak mniejszość litewska w Polsce ma pełne prawa i jest przez rząd polski wspierana dodatkowo finansowo, także szkolnictwo, szkolnictwo litewskie w Polsce, tak samo polska mniejszość na Litwie będzie w pełni szanowana, że będzie można nazwy ulic w rejonach, gdzie, gdzie Polacy stanowią większość, pisać nie tylko po litewsku, ale także po polsku, że nie będą za to kary finansowe, że na autobusach, które będą jeździły do dawnych polskich miast, będzie można napisać nazwy tych miast i w języku litewskim, i w języku polskim. I że nie będzie kar finansowych za to, jak ostatnio w urzędzie rejonu wileńskiego, że kara została nałożona za to, że nazwiska urzędników na tabliczkach w urzędzie były pisane w języku polskim. Polacy mają prawo do pisania swojego, je, swojego nazwiska w języku polskim. Mają prawo w urzędach mówić po polsku, tam gdzie stanowią większość. I domagamy się tego, aby Polacy, obywatele Republiki Litewskiej przez Litwinów byli traktowani jako równorzędni obywatele, a nie jako obywatele drugiej kategorii. Mamy nadzieję, że Litwa w końcu zrozumie, że polityką szykan nie doprowadzą do asymilacji Polaków, ale polityką szykan spowodują, że nasze dwa narody, które przez wieki współżyły ze sobą, które są dwa bratnie narody, których historia jest silnie powiązana, przez tę politykę szykan ta, te narody rozejdą się i staną po dwóch stronach barykady. Nie chcemy tego, bo Litwini są naszymi przyjaciółmi od lat i chcemy, żeby takimi byli. Wierzymy, że ta współpraca, która kiedyś przez wieki tak się wspaniale układała jako dwóch równorzędnych narodów, dwóch równorzędnych państw, teraz będzie kontynuowana. Wierzymy i liczymy, że już niedługo Litwini wycofają się ze swojej antypolskiej polityki. Dziękuję bardzo.